Cieplo dwadzieścia cztery kropka p l.
Dzień dobry, witam Państwa na kanale Cieplo dwadzieścia cztery, nazywam się Michał Gawlikowski. W obliczu rosnących cen energii oraz zmieniających się regulacji prawnych dotyczących emisji spalin, coraz więcej osób zastanawia się nad dylematem, jakie urządzenie wybrać do ogrzewania domu. Pompę ciepła czy kocioł gazowy? W dzisiejszym filmie porównam te dwa źródła ciepła, omówię także ich zalety i wady. Przeanalizuję koszty instalacji i eksploatacji. A na koniec podzielę się swoimi przemyśleniami. Zapraszam do oglądania. Zanim jednak zacznę omawiać te zagadnienie, proszę kliknąć na kanale YouTube w pole subskrybuj. Dodatkowo dzwoneczek obok. Wtedy będą Państwo otrzymywać powiadomienie o kolejnym naszym filmie. Jeśli Państwo to zrobią i napiszą o tym fakcie do nas maila na info małpa cieplo dwadzieścia cztery kropka p l, że nas subskrybujecie, w wiadomości zwrotnej prześlemy specjalny kod rabatowy do wykorzystania przy zamówieniu w naszym sklepie. Aby porównać pompę ciepła do kotła gazowego, musimy zadać sobie kilka kluczowych pytań. Po pierwsze, gdzie potrzebujemy dane urządzenie? Do domu czy mieszkania? Jaka jest powierzchnia do ogrzania? Ile zużywamy ciepłej wody użytkowej? Ile osób mieszka w domu? Ile mamy łazienek? Czy mamy ogrzewanie podłogowe czy grzejnikowe? A także ile mamy pieniędzy na modernizację czy nową inwestycję? Odpowiedzi na powyższe pytania pomogą zdecydować, które rozwiązanie dla Państwa jest najlepsze. Pompy ciepła i kotły gazowe, choć oba służą do ogrzewania i produkcji ciepłej wody użytkowej, nie są uniwersalnymi rozwiązaniami dla każdego domostwa. Przypomnę tylko, że pompy ciepła wykorzystują energię odnawialną z otoczenia, powietrza, wody lub gruntu, aby efektywnie ogrzać budynki. Ważny przy tym wyborze pompy jest współczynnik C O P. Im większy, tym lepiej, bo wtedy więcej po prostu oszczędzamy. Natomiast kotły gazowe działają na zasadzie spalania gazu, generując ciepło przekazywane do systemu grzewczego domu lub mieszkania. Przejdę teraz do zalet pomp ciepła. To one, według statystyk w ostatnich latach zyskują popularność dzięki swoim właśnie licznym zaletom. Zapewniają niskie koszty eksploatacji, są wielofunkcyjne, czyli mogą grzać i chłodzić. Są energooszczędne i ekologiczne. Ponadto idealnie współpracują z instalacjami fotowoltaicznymi, co pozwala jeszcze bardziej obniżyć koszty ogrzewania. Dodatkowo także można uzyskać na to źródło ciepła dofinansowanie z programu Czyste Powietrze. Warunkiem jest jednak to, aby dany model pompy ciepła znalazł się na liście zielonych urządzeń i materiałów, czyli na tak zwanej potocznie liście ZUM. Omawiałem to zagadnienie w poprzednich odcinkach. Jeśli Państwo chcieliby zobaczyć ten materiał, to serdecznie zapraszam. Link umieszczony jest w opisie tego filmu. Jednakże pompy ciepła mają swoje wady.
Wiążą się one z wysokimi kosztami inwestycyjnymi, a także zależnością od y, energii elektrycznej, której ceny no, ciągle się zmieniają. Automatyka pomp ciepła jest trudna do rozbudowy dla kilku obiegów grzewczych jednocześnie. Znaczy, mówię tu o grzejnikach i podłogówce w jednym domu. Najlepiej pompy ciepła sprawdzają się w domach, gdzie jest tylko ogrzewanie podłogowe. Różni producenci teraz wprowadzają nowe modele na rynek z czynnikiem chłodniczym R dwieście dziewięćdziesiąt, który sprawia, że temperatura zasilania jest wyższa niż w pompie z czynnikiem R trzydzieści dwa. No lecz te modele na razie są bardzo drogie. Pompy ciepła najczęściej dobierane są także idealnie do zapotrzebowania na centralne ogrzewanie. Nie ma tutaj takiego miejsca na dodatkowy bufor mocy na cele C W U, tak jak to ma miejsce w kotłach gazowych. W efekcie, aby zabezpieczyć domowników w komfort ciepłej wody użytkowej, dobierany jest odpowiednio duży wymiennik na wodę. No, zabiera on sporo miejsca w kotłowni. No, na szczęście przy dobrym C O P pompy podgrzew dwieście do trzystu litrów no, nie jest jakiś super drogi. To teraz przejdźmy do zalet kotła gazowego. Kotły gazowe oferują wysoką sprawność energetyczną na poziomie stu dziewięciu procent. Są zautomatyzowane. Szybko się je montuje. Koszt inwestycji jest też relatywnie mniejszy w porównaniu z pompą ciepła. Kocioł gazowy nie jest uzależniony od temperatury otoczenia. Są według mnie dużo lepszym wyborem zakupowym do mieszkań, gdzie mamy mało miejsca na montaż urządzenia grzewczego. Ponadto w mieszkaniu byłoby ciężko zamontować jednostkę zewnętrzną, to ten wentylator split. Już nie mówię o całej pompie monoblokowej. A jakie są wady kotła gazowego? No, generują wyższe koszty ogrzewania, wymagają także regularnej konserwacji. Są mniej ekologiczne w porównaniu do pomp ciepła, a ich instalacja jest utrudniona w miejscach bez dostępu do sieci gazowej. Można oczywiście zasilać kocioł gazem płynnym, ale to generuje dodatkowe koszty, a także ta mieszanka gazu L P G jest droższa od gazu ziemnego G Z pięćdziesiąt. Podsumowując, oba źródła ciepła znajdą swoje zastosowanie, lecz jest sporo za i przeciw. Pompa ciepła sprawdzi się idealnie w domu jednorodzinnym z ogrzewaniem podłogowym, gdzie mamy dużo miejsca na rozbudowaną kotłownię, a jednocześnie dysponujemy większym budżetem. No lub po prostu nie mamy dostępu do gazu. Przy pompie ciepła koszt zakupu jest duży, lecz eksploatacja mniejsza. Natomiast w małym domku czy mieszkaniu z jedną łazienką idealnym rozwiązaniem jest kocioł gazowy. Potrzebuje mniej miejsca na instalację, zwłaszcza kocioł dwufunkcyjny, a ponadto koszt jego zakupu jest mniejszy. Można oczywiście w domu zrobić układ hybrydowy. Używać kotła gazowego w, zim-, w zimne dni w roku, a pompy ciepła w te dni przejściowe.
To też jest rozwiązanie, a zarazem dobra alternatywa. Zespół Ciepło dwadzieścia cztery przygotował o układzie hybrydowym oddzielny materiał, na który serdecznie zapraszam. Warto jest mieć na uwadze, że my nie wiemy, co przyniesie przyszłość w tej kwestii cen gazu i prądu. Dużo się dzieje na świecie, no a to, to wszystko ma wpływ. I tą właśnie złotą myślą chciałem zakończyć dzisiaj, dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że pomogłem Państwu choć trochę zmniejszyć dylemat, co wybrać: pompę ciepła czy kocioł gazowy. A jeśli podobał się Państwu ten odcinek, to proszę zostawić nam motywacyjną łapkę w górę na Facebooku i YouTubie lub serduszko na Instagramie. Pamiętajcie także o wiadomości do nas, że nas subskrybujecie, ponieważ dodatkowe rabaty czekają. Dziękuję za oglądanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale ciepło dwadzieścia cztery kropka p l.
Sklep internetowy cieplo dwadzieścia cztery kropka p l. Technika grzewcza, technika sanitarna, fotowoltaika, oświetlenie, elektryka.